Witam Państwa serdecznie. Dzień dobry. Dziś gościmy w sadzie gruszowym niedaleko Sochaczewa. To jest sad, w którym już kilka razy byliśmy. Ten sad w zeszłym roku bardzo ładnie owocował. Sad posadzony w dwa tysiące czternastym roku, konferencja na Pigwie, mniej więcej sto trzydzieści centymetrów drzewo od drzewa. Proszę Państwa, w tym sadzie dwa lata z rzędu było prowadzone cięcie mechaniczne. Cięcie ręczne, później poprawki szły dwa, nawet trzy razy szybciej niż normalnie. Natomiast w tym roku nie było cięcia mechanicznego. Ograniczyło się cięcie tylko do ręcznej wycinki co niektórych grubszych gałęzi. Popatrzmy, w tym miejscu, w tym miejscu, tam jeszcze gdzieniegdzie, tu była jedna gałąź usunięta, tu, czyli tylko co niektóre grubsze gałęzie, które nam przeszkadzały. I jak widać, w zeszłym roku było bardzo ładne owocowanie, może nie jakieś tam wybitne, bo poniżej pięćdziesięciu ton, ale w tym roku myślę, że będzie znacznie znowu więcej górka w drugą stronę. E, liczyliśmy, tu jest od sto siedemdziesiąt do dwieście pąków, takich pięknych, grubych, kwiatostanowych. Zakładając, że z każdego takiego pąka zostanie nam tylko jedna gruszka, no to łatwo sobie policzyć, jaki potencjał plonowania drzemie w tych drzewach. Co w tej chwili było zrobione? Yy, oczywiście profilaktyka yy, była miedziówka. Yy, miedź siedemset, yy, wykonana już kilka dni temu. Jeszcze widzimy gdzieniegdzie osady, ale dużo, dużo deszczu było, więc ta miedź siedemset też już nie ma takiego efektu pobielenia, bo, no bo po prostu już się też zmyła. Ale za chwileczkę będzie następny zabieg. Ja Państwu pokażę zdjęcie nie z tego sadu, od siebie. Mieszkam w Pradolinie Pilicy i u mnie jest zimno, ale wczoraj zrobiłem zdjęcie miodówka, dorosłe osobniki już są. I również mróweczki, które tam biegają, pilnują, żeby im się nic złego nie stało. Musimy pilnować miodówki. Podejrzewam, że w tej fazie rozwojowej może być już trochę za późno na olej, jeśli to tak trochę no, ryzykancko, ale to już taki ostatni moment.
W tym sadzie, bo u innych osób, gdzie wegetacja jest bardziej posunięta, może to być już zbyt ryzykowne. Co jeszcze możemy polecić? W tej chwili znowu będzie robiony zabieg miedzią siedemset i my polecamy mieszankę. jeden litr na hektar miedź siedemset plus siarka FERTI FLOSUL, czyli siarka w płynie, cztery litry na hektar. jeden litr miedzi siedemset, cztery litry siarki FERTI FLOSUL. I taka mieszanka bardzo ładnie kryje. Będzie też efekt takiego pobielenia. No i z tego, co nam praktycy sadownicy mówią, to też bardzo ogranicza nam obecność miodówek w sadzie. Jeśli chodzi o dokarmianie, tu już był zrobiony zabieg dokarmiania cynkiem. No, przypomina mi się jeden z ostatnich komentarzy, a co tutaj karmić, jakie liście? Przecież jeszcze nie ma liści. Pamiętajmy, że cynk dajemy przede wszystkim po to, żeby poprawić odporność na chłody. Więc trudno z tym czekać, aż pojawi się pełne ulistnienie. Bo co? Bo wtedy będzie lepiej preparat wykorzystany? No, może i tak, ale stosujemy to dokarmianie cynkiem przede wszystkim, żeby poprawić mrozoodporność, więc nie ma co czekać, aż będzie dużo liści, tylko jak tylko się pojawi cokolwiek zielonego, no to już robimy. Tak jest tradycyjnie od wielu lat. Osoby, które się z tego prześmiewują, myślę, że później się nie chcą pochwalić, że im zmarzło czy coś takiego, bo, no bo czym się pochwalić wtedy, tak? Kiedyś nie robiliśmy tych do, zabiegów dokarmiania dolistnego na wiosnę i przypominam, że bez dokarmiania dolistnego mieliśmy prawie że dwa razy niższe plony, a jeśli plonowanie wynosiło pięćdziesiąt sześćdziesiąt ton z hektara, no to często drzewa wpadały w przemienne owocowanie. Więc nie prześmiewujmy się z tego dokarmiania. To dokarmianie wiosenne jest przed kwitnieniem bardzo ważne. Oczywiście też nie należy popadać w taką skrajność, że natychmiast wszystkie nawozy stosujemy w tej chwili. Nie. W tym momencie oprócz tej siarki miedzi, które mają bardziej takie działanie fitosanitarne, przede wszystkim cynk. Za chwileczkę będziemy mieli zielony pąk taki wyraźny i w fazie zielonego pąka proponuję ewentualnie jeszcze raz poprawić dokarmianie cynkiem, ale zielony pąk między zielonym a białym pąkiem w gruszy, a między zielonym a różowym w jabłoniach zaczynamy dokarmianie Borem, więc cynk, bor na początku. Co jeszcze? Między zielonym a tym różowym czy białym pąkiem też dokarmianie fosforem. To oczywiście wybiegam w tej chwili w przyszłość, bo to będzie pewnie nie szybciej jak za tydzień, ale pamiętajmy, przygotowujmy się do tego. dwa tysiące czternasty rok sadzenia, drzewa prowadzone na jeden przewodnik, owocowanie przede wszystkim na gałęziach bocznych. Jeden z właścicieli sadu zwraca uwagę, że wtedy gruszki zwisają sobie w dół i nie obcierają się jedna o drugą, tak jak to jest w przypadku owocowania bezpośrednio przy przewodniku. Ma to znaczenie szczególnie przy podkładce Queline, gdzie skórka na gruszce jest bardzo delikatna i wrażliwa na obtarcia. Nie ordzawia się, ale niestety jest to owoc bardziej delikatny. No i przy Quelinie to wszyscy na to zwracają uwagę. Trzeba mieć naprawdę wykwalifikowaną grupę ludzi i do zbioru, i później również do sortowania, bo jeśli nie, no to będą później zwroty gruszki, bo będzie wyglądała bardzo brzydko. Przyjdziemy do sadu, który jest dwa lata młodszy. Ta sama podkładka, ta sama odmiana.